6 sierpnia 2014 roku 19-letni Marcin M. wrócił z imprezy do domu. Poprzedniego dnia postanowił spotkać się z kilkoma przyjaciółmi i wspólnie rozpalić ognisko. Smażyli kiełbaski, rozmawiali, a w tle grała dyskotekowa muzyka. Nic nadzwyczajnego. Wakacje trwały w najlepsze, więc młodzież chciała spotykać się we własnym gronie i korzystać z dwumiesięcznej wolności od edukacji. Gdy chłopak wszedł do domu, była godzina około 4 nad ranem. Otworzył drzwi najciszej jak umiał i udał się wprost do swojego pokoju. Wiedział, że w pomieszczeniu obok śpi, a przynajmniej powinna spać jego mama. Nie chcąc jej obudzić, odłożył kąpiel na rano i sam poszedł spać. Gdy obudził się rano, zjadł śniadanie, wziął szybki prysznic i wyszedł do pracy. Podczas wakacji dorabiał do rodzinnego budżetu oraz na swoje wydatki, aby nie siedzieć na garnuszku samotnej matki. Niepokojąco zrobiło się wieczorem, kiedy chłopak wrócił do domu. Pod domem stał Andrzej W., 52-latek od jakiegoś czasu spotykał się z jego matką i też, tak jak on, nie widział jej od poprzedniego popołudnia. To była bardzo niepokojąca sytuacja, bo kobieta nie wspominała nikomu, że planuje gdzieś wyjść lub ma plany zniknąć na dłużej. W dodatku tego dnia miała nocny dyżur w szpitalu i z pewnością, jako doświadczona pielęgniarka, nie zostawiłaby pracodawcy i pacjentów bez żadnej informacji. Marcin wraz z przyjacielem matki weszli do mieszkania. Chłopak od razu zauważył, że za drzwiami nie ma wycieraczki do butów, a na podłodze znajduje się plama krwi. Zastanawiał się, czy jak wrócił do domu z imprezy, również jej nie było, ale tego nie był pewien, ponieważ było ciemno, a on nie zapalał światła. Plamy krwi również nie zauważył, wychodząc rano do pracy. Ominął te miejsca i wszedł w głąb domu. Udał się wprost do sypialni matki, ale nikogo w pokoju nie było. Telewizor był włączony, a na przygotowanym do spania łóżku leżał telefon komórkowy jego mamy. Jednak po niej samej nie było śladu. Obaj postanowili powiadomić policję.
Poszukiwania wszczęto natychmiast po zgłoszeniu. Istniało podejrzenie, że kobieta mogła paść ofiarą przestępstwa, ale przede wszystkim policja zobowiązana była zebrać informacje i dowody, które potwierdziłyby taką hipotezę. Technik kryminalistyki zabezpieczył ślady krwi znajdujące się zaraz za drzwiami wejściowymi do domu. Sfotografowano dokładnie to miejsce, a następnie śledczy ruszyli dalej. Każde pomieszczenie zostało poddane oględzinom. Istniała obawa, że kobieta może znajdować się w którymś z nich, jednak te obawy się nie potwierdziły. W części mieszkalnej nie było więcej żadnych tropów, które mogłyby wyjaśnić, gdzie znajduje się zaginiona 52-latka. Funkcjonariusze pionu dochodzeniowo-śledczego ustalili, że z mieszkania nic nie zginęło. Żeby tego było mało, sprawca niczego nawet nie szukał. Nie było żadnych śladów wskazujących na to, że penetrował mieszkanie lub zabrał coś, co leżało chociażby na wierzchu. W domu były sprzęty warte kilka tysięcy złotych, telewizory, biżuteria i gotówka. Jednak sprawca nie zainteresował się tymi rzeczami. Kolejnym elementem układanki były drzwi wejściowe. Nie nosiły żadnych śladów uszkodzeń. W takim samym stanie znajdowały się wszystkie okna. Zatem nie doszło do włamania, a sprawca albo dysponował własnym kluczem, albo Bożena M. dobrze go znała i sama wpuściła go do domu. Istniało też trzecie wyjaśnienie, a mianowicie osoba ta podała się za kogoś godnego zaufania, na przykład policjanta. Drobiazgowa analiza zebranych śladów mogła potrwać aż do 4 tygodni. Tyle zazwyczaj trwało wówczas ustalenie kodu genetycznego z pobranego materiału. W tym przypadku chodziło o krew ujawnioną na podłodze w domu. W toku wstępnych ustaleń policja domyślała się, że kobieta musiała zostać napadnięta, zanim położyła się spać. Łóżko było przygotowane do snu, ale nie było śladów świadczących o tym, że zdążyła się w nim położyć. Sprawa robiła się coraz bardziej zagadkowa, a to miał być dopiero początek.
W związku z tym, że nie było żadnych tropów, policja musiała odtworzyć ostatni dzień życia zaginionej. Wciąż mówiono, że poszukiwana jest osoba żywa i nikt nawet nie chciał dopuścić do siebie myśli, że jest inaczej. Do momentu, aż nie wrócą badania z laboratorium, nie wiadomo nawet, czy krew na podłodze należała do niej. Zgodnie z planem działania śledczy cofnęli się o 24 godziny. Ustalono, że Bożena zakończyła dyżur w szpitalu o godzinie 6 rano i wróciła do domu. Położyła się spać i resztę dnia miała wolne. Syn wyszedł z domu około godziny 15, a Bożena umówiła się na wieczór z koleżanką. Pojechała do niej na godzinę 18, wypiła kawę i rozmawiały przez około 2 godziny, po czym zaginiona wróciła do domu swoim samochodem. Zaparkowała go w garażu, z którego mogła bezpośrednio wejść do domu. Następnie chwilę po godzinie 21, a później przed 22 rozmawiała przez telefon ze swoim przyjacielem Andrzejem. Co działo się później, tego nie wiemy. W rozmowie z policją koleżanka wyjaśniła, że Bożena zachowywała się nerwowo. Była raczej skrytą osobą i nie mówiła o swoich problemach, jednak jej zachowanie było niepokojące. Tak jakby czegoś lub kogoś się bała, ale pytana o to zbywała temat. Koleżanka pomyślała, że Bożena pewnie stresuje się rozprawą sądową, jaka czekała ją za kilka dni. Bożena M. kilka lat wcześniej wzięła rozwód z ojcem swoich dzieci. To małżeństwo przepłaciła wieloma nieprzespanymi i przepłakanymi nocami. Mąż zachowywał się w stosunku do niej agresywnie oraz znęcał się nad rodziną. Kilkukrotnie podniósł rękę, aż w końcu kobieta powiedziała dość. Wniosła o rozwód, ale to był dopiero początek jej potyczki z byłym mężem. Kamil M. prowadził swoją własną działalność. Zajmowała obszar o powierzchni blisko 1 hektara i stały na niej liczne zabudowania. W dobrych czasach przedsiębiorstwo przynosiło ogromne zyski. To dzięki nim mężczyzna wybudował nowy dom i kupił samochody. Żyło im się dobrze i na nic nie brakowało. Gdyby nie napady złości Kamila, można by rzec, że było to całkiem udane małżeństwo.
Po rozwodzie sąd przyznał dom matce z dwójką dzieci, a Kamil wyprowadził się do mieszkania znajdującego się na terenie jego firmy. Problem polegał na tym, że zanim doszło do rozwodu, działalność zaczęła podupadać. Niebawem komornik miał wejść na jej teren i zająć wartościowe maszyny, dlatego chcąc być sprytniejszym, Kamil przepisał większość udziałów na rzecz ojca swojej żony. Nie zakładał wówczas, że małżeństwo się rozpadnie, a teść będzie jedynym decydentem. Po rozwodzie Kamil chciał odzyskać własność, ale ojciec Bożeny nie chciał tak łatwo oddać całości w ręce zięcia. Uznał, że należy się podział majątku po połowie i każda ze stron wyniosłaby z tego około 1 miliona złotych dla siebie. Syn zaginionej Bożeny zeznał, że jego mama miała sporo nieprzyjemnych sytuacji po tym, jak zażądała podziału majątku. Ona z dziećmi dostała dom, jej mąż wziął duże mieszkanie, ale teren, na którym znajdowała się firma, nie przynosił już żadnych zysków. Gdyby własność wróciła w ręce byłego męża, za chwilę wszystko by przepadło za jego długi. Do tego fakt, że nie płacił alimentów, skłaniał ją do wywalczenia swojej części, bo tak naprawdę na wszystko pracowali wspólnie. Zarówno dom, jak i firma powstały, gdy byli małżeństwem i Bożena czuła się po części współwłaścicielem tych nieruchomości. Ta sprawa niestety nie toczyła się tylko przed sądem, ale też na prywatnym gruncie. Któregoś dnia zdenerwowany rozwojem sytuacji Kamil przyszedł do byłej małżonki i wszczął awanturę, aby ta wybiła sobie z głowy jakiekolwiek pieniądze. To była według niego jego firma i on jest jej jedynym gospodarzem. Jednak awantura przerodziła się w prawdziwą bijatykę. Kamil rzucił się na Bożenę i zadał jej wiele ran, w tym jedną bardzo groźną. W trakcie szarpaniny ranił ją nożem, a kobieta straciła dużo krwi. To wydarzenie skończyło się wyrokiem skazującym. Dostał wyrok w zawieszeniu oraz zakaz zbliżania się do Bożeny na odległość mniejszą niż 50 metrów. Dla śledczych był to pewien trop. Po przesłuchaniu obecnego partnera Bożeny, Andrzeja W., obraz relacji byłych małżonków jeszcze bardziej zaniepokoił detektywów.
Zeznał on bowiem, że faktycznie Bożena wspominała ostatnio, że ma przeczucie, jakby ktoś ją śledził. Bała się, że były mąż może zrobić jej krzywdę, bo nie może pogodzić się z podziałem majątku. W dodatku miał jej grozić śmiercią, ale na ten moment nie mogła tego udowodnić. W kolejce do przesłuchania znaleźli się też sąsiedzi. Być może oni wiedzieli coś istotnego, co mogłoby rzucić nowe światło na śledztwo, ale niestety nikt niczego nie słyszał i nie widział, zarówno w noc zaginięcia, jak i w poprzednich dniach. Uwaga policji skupiła się też na synu zaginionej. Być może między nim i matką doszło do awantury, podczas której sytuacja wymknęła się spod kontroli. Ale ten wątek został szybko odrzucony. Został Kamil M. To na nim skupili się teraz śledczy. Były mąż zaginionej Bożeny nie krył zaskoczenia na wieść o jej poszukiwaniach. Zarzekał się, że nic nie wie w tym temacie i nie ma nic wspólnego z całą sytuacją. Co prawda między nimi nie układało się ostatnio najlepiej, a nawet otrzymał zakaz zbliżania się do byłej żony. Jak przyznał policjantom, nie był zadowolony z obrotu spraw i wyroków, jakie zapadały przed sądem, ale nie zrobiłby niczego złego drugiemu człowiekowi. Przyznał również, że raz ranił ją nożem, ale był to tylko nieszczęśliwy wypadek, bo chciał wywołać poczucie strachu, a w efekcie doszło do ugodzenia, którego zresztą do dziś żałuje. Policja zapytała, bo to standardowa procedura, gdzie mężczyzna był w noc zaginięcia. Według zeznaniom Kamila był on cały czas w domu i nigdzie nie wychodził. Szybko ustalono, że jego samochód, dostawczy Ford, stał zaparkowany kilkaset metrów od firmy. To zaskoczyło śledczych, bo nikt przecież nie parkuje swojego samochodu na drugim końcu ulicy. Raczej szuka się miejsca blisko domu, szczególnie że ma się tak wielki teren. Ale i na to Kamil miał wyjaśnienie. Zeznał, że samochód zepsuł się jakiś czas temu i zdołał stoczyć go w to miejsce, w którym stoi od dłuższego czasu. Póki co te wyjaśnienia musiały śledczym wystarczyć. Teraz ich rolą była ich rzetelna weryfikacja. Na to jednak nie potrzebowali dużo czasu.
Szybko okazało się, że Kamil zdemontował wszystkie kamery monitoringu znajdujące się na terenie jego firmy. Zapomniał jednak, że sąsiednie tereny, na których znajdują się biura oraz budynki użytkowe, posiadają swój system monitoringu, który działał przez całą dobę. To na ich podstawie udało się złapać Kamila M. na kłamstwie. Według nagrań z dnia oraz nocy zaginięcia mężczyzna wielokrotnie wjeżdżał na teren swojej firmy tym rzekomo popsutym samochodem. Jego aktywność była dość wysoka, biorąc pod uwagę zakres działalności, jaką się zajmował, nie powinien pracować o tej godzinie. Bez wątpienia też to on siedział za kierownicą samochodu i w kabinie był sam. Śledczy, mając na uwadze nowe ustalenia, zdobyli nakaz przeszukania terenu firmy oraz samochodu. Liczyli na to, że uda się odnaleźć jakąkolwiek wskazówkę. Niestety, pomimo wielkiego zaangażowania nie udało się odnaleźć niczego istotnego na terenie firmy. Przeszukanie trwało kilka dni i oddelegowano wielu policjantów do pomocy w czynnościach, ale niczego nie znaleziono. Inaczej sprawy miały się odnośnie samochodu, bowiem na pace ujawniono ślad krwi. Właściciel samochodu nie potrafił wyjaśnić, skąd się tam wzięła i do kogo należy, ale zaznaczył wyraźnie, że nikt poza nim nie użytkował tego samochodu. Nie został też skradziony. Zatem nikt poza nim nie mógł wyjaśnić pochodzenia tego zagadkowego znaleziska. Kamil M. trafił do aresztu śledczego jako podejrzany o uprowadzenie byłej żony. Krew ujawniona w busie również została wysłana do analizy. W tym czasie Kamil pisał pisma z zażaleniem na jego aresztowanie, ale sądy za każdym razem je odrzucały. W końcu przyszedł długo wyczekiwany moment, informacja z laboratorium. Krew ujawniona w domu, jak i w samochodzie należała do zaginionej Bożeny M. Teraz należało wyjaśnić, czy kobieta żyje, czy poszukuje się jej ciała. Policja ponownie wróciła na teren firmy. Znów przez kilka dni, kawałek po kawałku, śledczy przeszukiwali teren. Wykorzystano nawet psy tropiące z Berlina, które słyną w Europie z wielu sukcesów w poszukiwaniu ludzkich zwłok. Jednak nawet one nie podjęły tropu. Wszystko wskazywało na to, że nie tam należy szukać.
W międzyczasie policja odkryła kolejny dowód w sprawie. Nagranie z kamery zainstalowanej na jednym z domów na ulicy, na której mieszkała Bożena. Według nagrania chwilę po godzinie 22 przejechał tamtędy bus Ford należący do aresztowanego byłego męża. Na nagraniu dokładnie widać numer rejestracyjny, ale nie można było zidentyfikować kierowcy. Kolejne ujęcia przedstawiały ten sam samochód odjeżdżający w drugą stronę około 45 minut później. Od tamtej pory nie pojawił się już ani razu. Śledczy zatrzymali się w miejscu. Zebrany materiał dowodowy nie był na tyle mocny, aby pójść z nim do sądu, a zatrzymanego nie można było w nieskończoność trzymać w areszcie. Przecież można było założyć, że Bożena dobrowolnie wsiadła do samochodu byłego męża, a później zraniła się, wysiadła i oddaliła w nieznanym kierunku. Oczywiście jest to hipoteza bardzo mało prawdopodobna, ale nie niemożliwa. Na tym właśnie polega proces poszlakowy. Należy dowieść, że nie ma innej alternatywnej wersji wydarzeń, a poszlaki tworzą jeden nierozerwalny ciąg zdarzeń. W tej sprawie było kilka alternatywnych rozwiązań, choć dla każdego wydawały się mało prawdopodobne. Na ten moment nie było nawet wiadomo, czy zaginiona żyje, czy też nie. Śledztwo trwało już ponad rok. Nurkowie przeczesali wszystkie jeziora i zalewy znajdujące się w okolicy, ale bez oczekiwanego rezultatu. Nie było narzędzia, którym ewentualnie Bożena mogła zostać zraniona. Krew w samochodzie i w domu można było wyjaśnić także w inny sposób, niekoniecznie musiało być to zranienie jakimś przedmiotem. Być może została uderzona, na przykład w nos, co doprowadziło do krwawienia. Do sprawy włączył się także najbardziej znany polski detektyw. Podczas konferencji prasowej wyjaśnił, że jego ludzie typują miejsca ukrycia ciała i niebawem nastąpi przełom, ale do tego, przynajmniej za ich sprawą, nigdy nie doszło. Nie pomogła nawet nagroda 5000 złotych wyznaczona przez rodzinę zaginionej. W końcu sąd nie miał wyboru. Musiał wypuścić Kamila M. na wolność, z tym, że zastosowano wobec niego środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego i zakazu opuszczania kraju.
Bezradna prokuratura postanowiła znów przypomnieć o sobie w 2018 roku. 4 lata po zaginięciu ponownie zatrzymano Kamila M. Tym razem został oskarżony o złamanie sądowego zakazu. Choć on sam za każdym razem twierdził, że jest niewinny i systematycznie odmawiał składania dalszych wyjaśnień, to jedno z nagrań pokazywało, że w dniu zaginięcia był w okolicy domu Bożeny. To oznaczało, że zbliżył się do niej na odległość mniejszą niż 50 metrów, za co grozi od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Sprawę wtedy przejęła prokuratura okręgowa. Uznano, że rejonowa nie podjęła wystarczających działań do ustalenia przebiegu wydarzeń, więc teraz okręgowa miała wykonać dodatkowe czynności. Nie było ich wiele. Ustalono, że w dniu zaginięcia Bożeny jej były mąż wyłączył aparat telefoniczny, co miało znaczenie dla sprawy. Ponadto powołano biegłych, którzy mieli ocenić sposób powstania plam krwi zarówno tych w domu, jak i w samochodzie. Poddano też dokładnej analizie ubrania, jakie w dniu zaginięcia kobiety miał na sobie jej były mąż. To nie było trudne, bo rzeczy te jako dowód w sprawie leżały w policyjnym archiwum od kilku lat. Na ubraniach nie ujawniono żadnych śladów. Nic w tym dziwnego, bo właściciel zdążył je wyprać, zanim policja do niego dotarła. Ale opis biegłych wnosił do sprawy już coś istotnego. Plama w domu znajdowała się prawdopodobnie częściowo na wycieraczce, którą zabrał sprawca. Na to wskazywało ułożenie plamy. Ta w domu powstała wskutek upadku. Według biegłego cała akcja rozegrała się przy drzwiach wejściowych. To tam kobieta została raniona nieustalonym przedmiotem i upadła na podłogę. Sprawca zabrał wycieraczkę, bo być może odcisnął na niej ślad swojego buta. Skoro ofiara podeszła do drzwi, to znaczy, że były one zamknięte i ktoś zapukał. Być może nie wiedziała, kto przed nimi stoi. Ślad ujawniony w Fordzie biegły opisał jako ślad pozostawiony przez ciało, które było wsunięte do części załadunkowej. Ustalono także, że prawdopodobnie była ubrana w piżamę, ponieważ ubranie, jakie miała na sobie podczas spotkania z koleżanką, znajdowało się w domu ułożone na krześle. W mieszkaniu zostały też buty zaginionej i wszystkie rzeczy osobiste.
W 2020 roku nastąpił kolejny przełom. Policja dostała informację, że jeden ze współwięźniów, który przebywał w celi z Kamilem M., opowiadał, że ten przyznał się mu do zamordowania żony, a jej ciało poćwiartował i zakopał na działkach wiele kilometrów od domu. Miejsce to nie jest z nim w żaden sposób powiązane, więc policja nie wpadła na trop. Jednak te rewelacje gryzły się z nagraniami z kamer. Sprawca nie miałby wystarczająco dużo czasu, aby zaatakować, zamordować, pokroić ciało i ukryć zwłoki w ciągu zaledwie niecałej godziny. Jeżeli faktycznie zamordował i ukrył zwłoki, to musiał zrobić to gdzieś na trasie z domu Bożeny M. a firmą. Policja typowała wiele miejsc, ale bez rezultatu. W końcu zapadła decyzja, że sprawę należy skierować do sądu. Było to zimą 2023 roku. Proces był poszlakowy. Oskarżony o morderstwo byłej żony Kamil M. nie przyznawał się do winy. Twierdził, że niczego nie zrobił, ale sąd uznał inaczej. Według niego ciąg poszlak jest wystarczający, aby odrzucić inne wersje przebiegu wydarzeń. Po pierwsze, sprawca miał motyw. Gdyby Bożena zniknęła, majątek mógłby wrócić w jego ręce. Po drugie, groził zaginionej pozbawieniem życia i raz już wyrządził jej krzywdę, raniąc nożem. Po trzecie, kłamał w śledztwie na temat samochodu, w którym ujawniono krew zaginionej. Przebywał w okolicy domu Bożeny M. w dniu, w którym zaginęła. Kłamał co do tego, że spał w domu w czasie, kiedy krążył gdzieś swoim Fordem, rzekomo zepsutym. Wyłączył i zostawił w domu telefon komórkowy, czego nigdy wcześniej nie robił. Prawdopodobnie dlatego, aby nie można było wykryć logowanie do stacji BTS, a tym samym nie zdradził swojej lokalizacji. Sąd uznał, że te poszlaki są wystarczające, aby skazać Kamila M. na karę 25 lat pozbawienia wolności. Jego adwokat odwołał się zarówno do sądu apelacyjnego, ale ten odrzucił apelację, jak i do Sądu Najwyższego z wnioskiem o kasację wyroku, ale ten też oddalił wniosek. Kamil M. odsiaduje wyrok 25 lat. Czy przedstawione w tej sprawie ustalenia są dowodem na to, że zabił? Do dziś nie odnaleziono ciała oraz nie ustalono ewentualnego narzędzia zbrodni. Nawet nie wiadomo, w jaki sposób ofiara umarła, jeżeli faktycznie nie żyje. Faktem jest natomiast to, że Kamil M. odsiaduje wyrok za morderstwo, do którego nigdy się nie przyznał.
Jak zawsze zachęcam Was do komentowania tej sprawy i jestem ciekaw Waszego zdania. Chciałbym na koniec przypomnieć Wam, że kanał Kryminalny wspiera w tym roku akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oferuję do wylicytowania nagranie wspólnego podcastu na kanale Kryminalnym oraz obiad w moim towarzystwie. Szczegóły znajdziecie w podpiętym komentarzu oraz na stronie aukcji. Ja już dziękuję za wysłuchanie tego podcastu i zapraszam na kolejne w każdy wtorek, czwartek i niedzielę o godzinie 20. Oczywiście na kanale Kryminalnym. Do usłyszenia.